Siemanko ludzie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jestem sam i będziemy otwierać chyba dziesięć pudełek kart z Brawl Stars. Sprawdzimy, co nam się trafiło i to będziemy właśnie kolekcjonować. Jeżeli mi się uda zdobyć więcej, to ten, ale na razie dzisiaj jest zajączek. Dzisiaj przyszedł do nas zajączek i od razu z samego rana przyniósł mi prezenty. Inne prezenty są teraz nieistotne, my robimy najwięcej właśnie serii z Brawl Stars, a więc otwieramy pierwszą tą. Widzimy się, jak już będzie otwarta, bo niestety, gdy będę musiał ją otworzyć, będzie widać moją twarz i będzie katastrofa, a ja wolę jej nie ujawniać. A więc... A więc bierzemy się za otwieranie. Słuchajcie, nie sądziłem, że w pierwszym pudełku będzie tyle kart. Super. Mamy Bulla, Daryla, Karla, Tarę. He, jakiś skin. Crow, Poco, Jessie i Nita. Super, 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 super. Jeżeli mi się uda rozstrzygnąć yy, albo chociaż zebrać całą serię tych kart, to oczywiście wam to powiem. Ale dobra, idziemy do drugiego pudełka. Dobra, słuchajcie, kolejne, ale tym razem osiem, to było chyba siedem, a ja nie pamiętam, mamy osiem kart. Powtórka, nic się nie stało. Dynamike, Colt, Brock, Brock, Mortis, Darryl, Tara i Pam. Pam jest w ogóle taki fajny skin, fajnie, żeby był, został dodany. Yy, no i dobrze, teraz lecimy już do kolejnego pudełka, ja tu chyba z- będę zbierać całą serię, ale dobra, lecimy, nie przedłużamy. Dobrze, słuchajcie, mamy kolejne, ile tu jest? pięć, sześć, siedem, osiem kart. Mamy Penny, Bull, ja cię mecha Bull, on musi zostać dodany, on po prostu musi zostać dodany. Yy, bo Barley, Colt, Spike, Barley i Jessie. Jessie mamy już chyba kolejną powtórę, ale dwie powtórki i tak mamy więcej nowych kart. A jakby na przykład miała walczyć ze sobą Jessie i Jessie, albo Brock i Jessie, to by się nic nie stało chyba. No. A więc lecimy do już kolejnego pudełka, ale mamy jeszcze tyle do otwarcia. Słuchajcie, jak otworzyłem to pudełko, to wynikło we mnie tyle. Kolejne dwie powtórki. Powtórka, powtórka, a wtedy no z tamtym powtórka. Ale słuchajcie, mamy El Primo, Crow, Carl, Bo, Poco, El Primo, Penny i Shelly. W ogóle mega fajny skin do Shelly. Ale dobra.
Star Shelly to tam też będziemy grać. Oczywiście kolejny skin do kolekcji, bardzo się cieszę. Ale ma, jest przed nami dużo do otwarcia, więc ten odcinek chyba będzie trwać ponad dziesięć minut. Ale damy radę. Dobrze, słuchajcie, teraz mamy prawie same powtórki, ale i tak będzie się dało grać. Yy, nieważne to jest. Spike, Barley, Nita, Dynamike, Colt, Brock, Mortis, Darryl. Widzicie tu ile w tej powtóreczek, ale mamy nowego Spike'a, Shibanita na pewno, ten Barley chyba, ale nie pamiętam. I Colt chyba był, ale nie do końca to pamiętam. Yy, I tak z kart bardzo się cieszę. Nawet jakby były same powtórki, z kart bardzo się cieszę. Lecimy do kolejnych pudełek. Słuchajcie, kolejne karty, kolejne powtórki, kolejne nowe karty, kolejne... Co to jest w ogóle? Najlepszy skin na świecie. On by naprawdę kosztował dużo. Nie wiem, co to znaczy common. Napiszcie w komentarzach w ogóle. Dobra, mamy Colta, Crowa, Colta, Pam, Carl, Boom, El Primo i Crow. A więc dobra. Kolejne pudełeczka. Ja tutaj właśnie zbieram zawsze. Zbieram zawsze. Biorę, odkładam na kolejną kubkę, no i po prostu to rozciągam. Ale do tego potrzebne mi są niestety dwie ręce. Słuchajcie, z tej skrzynki się bardzo cieszę, bo mamy Brawlboxa, Poco, Nita, Jessie, Spike, Nita, Barley i Colt. Dużo tych skinów w ogóle do Colta. Ale dobra, bez przedłużania już. Mamy takie karty i lecimy do już ostatnich trzech pudełek. No słuchajcie, mamy nowe karty, mamy nowe karty. Potem już są jakieś inne pudełka, a więc słuchajcie, może być coś nowego. Już nie mówię, nie mówię, że nie. Dobra, mamy Tarę, Pam, Spike'a lodowego, to jest super w ogóle. Bull, Brock, Carl, też nawet niezły skin. Kolejny Bull. No to się do niego nadaje, to się do niego nadaje. I Barley. A więc dobra, mamy takie karty, mamy jeszcze tutaj, patrzcie ile kart, patrzcie ile kart. Ja od razu, jak tylko pójdę zjeść śniadanie, <laughs> bo jeszcze nie jadłem, od razu, od samego rana to zauważyłem, to potem od razu będę się bawić z tymi kartami, bo to jest coś niemożliwego. Dobra, idziemy do jakichś innych pudełek, a więc to może jakichś nowych kart. Słuchajcie, już wiem, dlaczego te pudełka są inne. Dlatego, że tu jest jedenaście kart. Crow, Crow, Bibi, Carl, Barley, Crow, Brawlbox, Poco, Nita, Carl, Tara. Super. A więc...
Idziemy do kolejnego pudełka z jedenastoma kartami. Dobra, słuchajcie, to chyba nie jest jedenaście kart. trzy, sześć, dziewięć, dziesięć. Chyba ktoś zgubił kartę. <laughs> Nie no, że oczywiście żartuję. Czyli to są takie losowe, ale dobra. Mamy tu Franka, o zarąbisty skin. On musi zostać dodany. Król jakiś inny w sumie, Spike. Tego mia- mieliśmy i Jezu. Legenda! Legenda! Dynamike stary? Dobra. Dziwne. Colt stary też legenda. Barley stary też legenda, lol. I Tiger Nita to jest też fajny skin. No, legenda się nie dziwię. Ale no, słuchajcie. Nie będę robić y, jeszcze pokazywać wam wszystkich kart jednocześnie, bo to by było tyle układania, że bym nie zdążył na kolację. Y, a więc dobra. Prze- przeliczyć te karty czy nie? A dobra, przeliczę. Słuchajcie, tych wszystkich kart mamy siedemdziesiąt dziewięć. siedemdziesiąt dziewięć wszystkich kart. Ale jeżeli źle policzyłem, to bardzo przepraszam. Policzyłem to bardziej na szybko. Bałem się, że po prostu kamera mi się wyłączy albo coś takiego. I no, około siedemdziesięciu dziewięciu. Nie jestem pewien na sto procent, ale też to może być prawidłowy wynik. A więc jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę dla zajączka. To też do Was przyjdzie suba na kanale, żeby go oczywiście wesprzeć i mnie też. No i... no i też. No i też, no i też. Chciałem powiedzieć cześć, <laughs> ale mi się nie udało. Dobra, nieważne. Cześć.